3, 2, 1. Pora na inspirację inspirowanki. Dziś chciałabym pokazać Wam wykonane ostatnio pudełeczko pełne szczęścia. Czym są pudełeczka pełne szczęścia, podlinkuję Wam. Jak się robi takie pudełeczko, też już pokazywałam na jednym z filmów, więc też film ten podlinkuję. A dziś chciałabym Wam pokazać pudełeczko, które wykonałam dla 15-latki o imieniu Maja z okazji jej urodzin. Pudełeczko otwiera się. Tutaj po drugiej stronie tej pokrywki mamy życzenia. A tak wygląda środek pudełeczka. Postaram się Wam to troszeczkę zbliżyć. Tutaj mamy taki element składany 3D. Składanie tych elementów też pokazywałam na filmie, więc też Wam to podlinkuję. Ten element jest w kształcie serduszka i jest to pudełeczko, jak widać tutaj z pokryweczką, które można otworzyć. Zaraz spróbuję to delikatnie zrobić. O, które można otworzyć i włożyć tam jakiś leciutki drobiazg. Leciutki, ponieważ pudełeczko jest papierowe, więc to trzeba naprawdę uważać. Ale nie wiem, jakiś łańcuszek, medalik, coś takiego. Tak, i to jest ten ozdobiony środek pudełeczka. A tutaj mamy na jednej ze ścianek wiek solenizantki, życzenia, torcik, ponieważ to urodziny. A tutaj mamy kieszonkę z życzeniami, które można osobiście podpisać. Ta kieszonka często jest też w pudełeczkach wykorzystywana po to, żeby włożyć tutaj za te życzenia taki, wiecie, upominek pieniężny. O, i pudełeczko się składa. Zakładamy wieczko i tadam. Jest pudełeczko na urodziny Mai. W tym filmie to tyle. Do usłyszenia.